Witam na naszym kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak wyczyścić głośnik w telefonie Samsung Galaxy A36. Potrzebujemy taką szczoteczkę z twardszym włosiem. Jeśli nie mamy, to może być normalna szczotka do zębów, tylko z włosiem średnio twardym lub miękkim, bo inaczej sobie porysujecie telefon. Potrzebujemy tak samo alkohol izopropylowy do tego. Zakrapiamy szczoteczkę. Jak nie macie zakrapiacza, to po prostu sobie nalewacie alkohol do jakiegoś pojemniczka i do tego pojemniczka zanurzacie sobie szczoteczkę. Przesuwamy sobie w bok telefonik, żeby mieć go bokiem właśnie dostęp do tego, bo głośnik jest tutaj, na samym końcu, na samej krawędzi. I przesuwamy jednostajnym ruchem w jedną stronę 10 razy i później w drugą stronę znowu drugie 10 razy. Powtarzamy tą czynność około 5 razy w każdą stronę. Wtedy będziemy mieć doczyszczony głośniczek, czyściuteńki i pełni działający. Oczywiście wszystko wykonujemy na telefonie wyłączonym, nigdy na włączonym. Po operacji całej zostawiamy telefon na jakieś 10-15 minut, żeby nam po prostu alkohol odparował i my będziemy mieć gotowy telefon do użytkowania. Tak, wyczyściliśmy, zostawiamy telefon na jakieś 10 minut, żeby alkohol odparował, on całkowicie wyparuje z telefonu, nie będzie go w ogóle żadnego znaku, że był gdziekolwiek ten alkohol w telefonie. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Prosiłbym bardzo o łapki w górę, polubienia, subskrypcje i do zobaczenia przy następnym filmie.